Domyślacie się, co będzie. <laughs> Kurde, nie wytrzymałem. Wróciliśmy właśnie tam z wypadu na spa, na wyścig. No i przyjechałem do domu. Się wiercę, się wiercę, czegoś mi brakuje. Mówię, dobra, jadę na plażę. Taki ciepły weekend. Trzeba zobaczyć, czy pogubili. Dobra, ja nie przedłużam. Życzę miłego oglądania. Czy coś się uda znaleźć, nie wiem, ale się dowiem. I wy również. Miłego oglądania. Na początku zacząłem sobie tam koło tych bud, na samym, na samym końcu, można powiedzieć, na samym końcu, na początku plaży. E, teraz jestem w zasadzie na końcu. No i przyszedłem na mokry piasek, żeby podejść tutaj sobie pod samą wodę, przywitać się z morzem, jak to mówię. E, poszperać trochę po mokrym piachu. No i co? Póki co nic szałowego nie było. Tam dziura za mną, można powiedzieć, na samym wierzchu czubek od, e, od naboju. No i dosłownie parę kroków, może piętnaście metrów, może, może mniej. Dalej dość mocny sygnał na wierzchu, pięćdziesiąt cent. Także pierwsza monetka dzisiejszego dnia. I co? Plan był taki, żeby tylko tutaj kontrolnie pokręcić się po mokrym piachu, żeby się przekonać, że nic tu nie będzie wychodzić. No ale jak widać, coś wychodzi, więc kręcę się tu, a później przejdę na suchy, na suchy piach, tam gdzie, gdzie po prostu dzisiaj plażowali, może będą jakieś świeże monetki. Na razie jest dość stare pięćdziesiąt centów. Za mną piękny zachód słońca. Może nie aż taki piękny, te chmury trochę jednak przeszkadzają, ale tam wyłania się czerwone, piękne słoneczko. Tu z tej drugiej chmury jakiś deszczyk. Mam nadzieję, że to tu do mnie nie przyjdzie. Póki co chodzę i korzystam. To kolejny sygnał mocny miałem. I podejrzewam moniaka. Jesteśmy troszkę bliżej A jednak nie, a jednak to kurczę nie będzie moniak. Co to jest? Jakieś badziewie. Trudno, kurde, byłem przekonany, że będzie monetka. Bo podszedłem tu bliżej, bliżej trochę tej suchej plaży. A tutaj się bawią ludzie. I skaczą, i gubią. I przekonany byłem, że będzie monetka kolejna. A to, a to badziewie, no. Kurde, jest sygnał na samym wierzchu. Jest sygnał na samym wierzchu. Także mamy potencjalną monetkę. Tu wygląda tak trochę okrągłe. O, tutaj, tutaj, tutaj. Zobaczymy. Czy to to? Nie, to nie to. O kurde, myślałem, że monetka. <laughs> A tu jest pierwszy samochodzik. I tak fajna znajdka. Hot Wheels. Superancko. Także drugi fancior. pięćdziesiąt cent. I autko. Ja już tu praktycznie pod samym, pod samym, pod samą suchą plażą. Przed chwilą właśnie sobie pomyślałem, że to chyba będzie ciężki sezon, bo jak już te stałe, sprawdzone miejscówki nic nie sypią, no to musi być lipa. No i właśnie trafiłem dwójkę. Może nie będzie tak źle. Kręcę się tutaj w centrum De Haan, koło statku. Szału nie ma, no. Przed chwilą tutaj dziesięć centów. A teraz kolejny taki samochodzik się melduje na pokładzie. Fajny taki. Terenowy jakby. trzydzieści trzy. Bierę. Tu miałem kolejny obiecujący sygnał. Spróbujemy sobie znaleźć razem. No jest, jest. Tym razem dwadzieścia centów. Superancko. A czemu ja bez lampy nagrywam, to nie wiem. Spróbuję ją włączyć. I następne ujęcie to już będziecie mieć z lampą. Jednak kręcenie się po tutaj, po tych starych miejscówkach nie zawodzi. Teraz wpada kolejny, kolejny pieniążek, euro. Eee, idę zaraz tam koło statku, tam są huśtawki. Przed chwilą się jacyś tam ludzie tarzali. No to nie wiadomo, czy to byli ludzie, czy zwierzęta, ale coś tam się tarzało. <laughs> Idę tam trochę koło tych budek. Zobaczymy, tam jest jeszcze bar. Może się przejdę koło baru. No i powoli będę chyba szedł wzdłuż budek, wzdłuż tych miejscówek starych, ee, w stronę auta. No nie ukrywam, że Może łażę z godzinę czasu, może półtorej, niecałe. Ale jestem trochę zmęczony, kurde. Chęci były spore, ale jednak sił brakuje po tym dzisiejszym wypadzie. Dobra, nie przedłużam, idę tam. Jak widzicie, jestem już pod budką z lodami. Sito oparte, deusik złożony. Także czas przyszedł na podsumowanie. I tak to wygląda. Trzy autka, to jedno znaleziono na oko. Widzę Formuła jeden chyba, albo i siedem. Formuła siedem. Dodatkowo dwa sztućce. No i parę monetek. Nie ma tego nie wiadomo jak dużo, ale coś tam liczyłem. Liczyłem sobie, jak zbierałem te monetki, chyba sześć euro wyszło. Chyba tak. dwa, trzy, cztery, pięć, pięćdziesiąt centów z mokrego piasku. No i tutaj dwudziestka, dwie trzydziestki, dwie gdzieś trzydziestki, kurde, jeszcze czego. Dwie dziesiątki, to jest sześć euro. Troszkę wiaterek się zerwał, także nie będę tutaj przedłużał. Czy dużo, czy dobrze, czy niedobrze. Nie wiem, powiem szczerze, jadąc tutaj, to myślałem, że może w ogóle przyjadę bez, kurde, bez żadnej monetki do domu. Także myślę, że nie jest, nie jest źle. Ale takie mi myśli naszły, że ten sezon i, i kolejne następne to będzie coraz gorzej. Bo no nie ukrywajmy, ludzie coraz częściej płaczą, płacą kartami, kartą, telefonem. I na takiej plaży, gdzie można pogubić drobniaki, no łatwiej na pewno jest wziąć sobie ze sobą kartę, telefon i tym bardziej, że yy, wszędzie teraz coraz częściej wszędzie można płacić elektronicznie. Także jak to będzie, jaka to się szykuje przyszłość dla nas detektorystów, to nie wiadomo, chociaż plaża nie jest moim jakby centrum za-, zainteresowań, ale na czas, kiedy pola są zasiane, jest lato, no fajnie wy-, wyskoczyć i na plażę. Także takim przemyśleniem kończę ten odcinek i oby było dobrze. <laughs> Czego sobie i wam życzę. Nara.